Tata, ja nigdy się nie uczyłam tyłem, bo na szkole jazdy nigdy nie było.
Uwaga!
Kurwa, oplułem monitor. <laughs> To niezła szkoła jazdy.
Serdecznie dzień dobry Państwu.
O kurczę, trzecie miejsce na czasie. Mini Majk. Proszę bardzo. Odrodził się. No, oceny filmu takie kurde średnie. Znaczy oceny filmu jakby się wydarzyła jakaś drama, nie? Albo nawet gorzej.
W dzisiejszym odcinku Paulina dostaje samochód. Nie ode mnie, żeby nie było. Może kiedyś ode mnie dostanie, ale jeszcze moja wypłata jest za bardzo śmieszna. Dostaję samochód od swojego taty, znaczy się od rodziców, przepraszam. Właśnie idziemy po kwiaty dla Pauliny. Dzień dobry, ja sprzedam pani bukiet róż. Wziąłem białe róże i wracam do domu. Jeżeli kobieta dostaje samochód, to się chyba kwiaty kupuje. Pamiętam, tak w domu dziecka było, to wychowawczyni jakaś dostała samochód i jej kwiaty dawali wszystkie.
Totalnie nie wiedziałem.
Miłego dzionka. Do widzenia. Chciałem wypożyczoną furę z salonu.
Kozak.
Jak kobieta dostaje samochód, to się daje kwiaty? Ja to nie znam takich zwyczajów, nie?
Widziałam już z okna.
Dobra, masz kwiaty. Ej, no fajna fura! O, to chyba było sprzątane przed, ale...
Nie, no taki jak oni na tym robiłem, tak oni mieli.
Ale to ładny, no jest zapach.
Mieli też.
Ten pan to kto to jest? Tata Pauliny czy co?
No i jak tam, Paula?
No zobaczymy.
Najpierw na...
Kiedy ostatnio jechałaś z manualem?
Z dwa miesiące temu chyba.
Nie, to nie jest źle.
Ej, ładne to auto, podoba mi się.
Ładne, w środku też ładne, no.
No, właśnie mi zależało, żeby w środku było takie ładne.
Jaki masz...
Masz tam narysowane.
A to jest ręczny, zaciągnięty?
No, ale najpierw zrzuć bieg, a na sprzęgle, nie?
Tak. Tylko, tylko czekaj.
No, no.
Najpierw sobie daj wsteczny.
A wsteczny jest tu i...
Tak, już jest wsteczny.
Okej.
Teraz hamulec puść ręczny.
Żeby ci nie zjechał, bo to ci zjedzie.
Zamknij drzwi.
Pierwsze odpalenie.
Kto ci dał prawo jazdy?
A hamulec nie muszę mieć wcisniętego? A on nie pojedzie do przodu?
No jak masz wsteczny, to jak ci może pojechać do przodu? Ja pierdzielę. No lekko gazu, ja go przytrzymam, nie pojedzie ci.
Aż plum plum, dobra, dzięki.
Lekko gazu daj. Ale lekko gazu, ale to...
Zmiana biegu, sprzęgło, zmiana biegu.
Mocniej kręć, mocniej kręć, mocniej, mocniej, o.
Ja cię zapraszam powoli.
A weź mi zejdź z drogi! A dlaczego on tak warczy?
No pojedzie.
Ja nie lubię tego manuala.
Dobra, dobra, ale teraz powiedz jak wrażenia
Dziwna jest ta dziewczyna. Jakby jej sposób zachowania jest taki... Sposób wypowiedzi taki... Nie wiem, właśnie dostała samochód. Dostała. Nie, że kupiła, tylko dostała. To... Mm, mm, taki mm.
po pierwszej jeździe nowym autem.
<laughs> No ja przejechałam z dziesięć metrów może, ale muszę się, muszę sobie przypomnieć, jak się jeździ manualem.
Witam serdecznie. Tu jest pani, która dostała wczoraj super samochód.
Słabo wspominam Miszka, bardzo słabo.
Ja ogólnie jestem mega zadowolony z tego samochodu, bo mi się bardzo podoba. Co ci się najbardziej podoba w tym aucie?
Wszystko.
A co, jeździłaś wczoraj, czy jeszcze, już jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie. Wczoraj siedziałam na miejscu pasażera i musiałam <laughs> mówić teraz przegło, teraz jeden, teraz dwa. No ja się zastanawiam, czy sobie nie wykupić takiej jazdy z instruktorem, żeby po mieście, bo ja nigdy nie jeździłam, gdzie są tramwaje, nigdy nie jeździłam, gdzie są te bus, pasy i jest jakby całkiem inaczej się jeździ. Jeszcze no jeździłam trochę w Gdańsku i w Sopocie, ale jak jestem w Krakowie, to jest trochę ciężej.
Dobra, musisz coś powiedzieć jeszcze przed jazdą.
No, zaraz Właśnie zaczynam jakby sobie powtarzać, jak się jeździło manualem, żeby nie zrobić żadnego wypadku, jak zacznę jeździć normalnie po ulicy, więc...
Czyli najpierw parking. Da radę?
Chyba tak, zobaczymy.
Oczywiście, że tak.
Patrz na drogę. Wszystko. No skręcaj w
<laughs>
No i patrz. <laughs> Teraz czekaj tu. A kierunkowskaz musisz jak skręcasz po...
No wiem.
Elegancko. Patrz się. Tutaj trzymasz
Ale ile ona ma lat? Przecież ona jest młoda. Bo ja rozumiem, jak ktoś na przykład, że dziesięć lat minęło, nie? Że ktoś zdał prawo jazdy, minęło dziesięć lat, no i że tam coś pozapominał. Ale ona chyba młoda jest, nie? Więc kiedy ona prawo jazdy zdawała? Z pół roku temu, czy tam z rok maksymalnie, coś takiego. dziewiętnaście ma, tak? O kurczę, no to kiedy, od kiedy prawo jazdy można? osiemnaście, ale chyba jest jakieś, jak ktoś ma jakieś pozwolenie, to że wcześniej chyba też, nie wiem.
dalej kierunkowskaz i wrzuć sobie dwójkę na przykład teraz. Elegancja! Pięknie!
Okej, parkowanie.
Tyłem, tyłem sobie zaparkuj.
Nie. O, u. <laughs>
No.
I to w liniach stoję?
Na linii.
No prawie. Dobra, teraz wyjeżdżanie.
No, to musisz.
Ręczny w dół.
Ej, hamulec, bo jedziesz to tu. I tu masz jeszcze bezpieczne.
I co?
I teraz zmienię bieg.
O nie.
No ja mu gaz, a on zgasł. No. Czekaj, zobaczymy, jak to wygląda.
Top.
Dawaj teraz tyłem.
Dobra, czyli jak chcę jechać w tą, to w tą kierownicę.
Jak jedziesz w tamtą, to w tą. Dobra, teraz ręczny.
Spuszczony.
Dobra, i wkręć
Ale powiem wam tak, oni w ogóle... No okej, dobra, dziewczyna nie potrafi jeździć i tak dalej, ale po co ją ośmieszają przed kamerą? Po co? Przecież wiadomo, że jak ludzie zareagują, że o Boże, jakim prawem ona ma prawo jazdy i tak dalej, że tak ludzie zareagują, nie? Bo widzę tutaj po ocenach jest cztery dziewięć na nie, to jest dwadzieścia procent ponad hejtu, znaczy krytyki i to było do przewidzenia. Oni naprawdę w tej ekipie nie kumają k***a nic. Oni nie mają takiego y, samoza... jak się nazywa? Instynkt samozachowawczy. E, za ten odcinek będzie bardzo krytykowany. Teraz to nie jest potrzebna krytyka. Nie. Kupmy... Nie, ja nie wiem. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi, nie?
w prawo, kręć w prawo, cała w prawo, tylko patrz do tyłu. Patrz w lusterka.
Dzięki, Lirose. Lirose.
Ale
No i pójdź sprzęgło. Puść hamulec. Sprzęgło.
nie wiem, jak się parkuje tyłem.
No po prostu, daj ręczny.
Ręczny?
Ta, nie, wsteczny znaczy, sorry. No i teraz
No, kurwa, nauczyciel też dobry.
cała w prawo. I patrzysz w lusterka.
No.
To, no. I powolutku. I starasz się zaparkować równo tak jak wcześniej. Regulujesz kierownicę, co nie?
Wiem, ale ja tak nigdy nie parkowałam.
Właśnie tyłem jest najlepiej parkować.
Ty nie, ty
Ja się zgadzam, nie? Tyłem jest najłatwiej. Ja też bardzo lubię równolegle. A przodem najmniej lubię.
nie umiesz uczyć, bo ty mówisz, że mam tak. Tata, ja tego się nigdy nie uczyłam!
Teraz wiesz co? Wybierz sobie, patrz.
Kurwa, ona jest fajna. Jest taka śmieszna. Taka jakby przerysowana. Jak postać z kreskówki. I dostała auto, mówią, ej, zaparkuj tyłem. Ona, tata, ja się nigdy tego nie uczyłam. <laughs> Podoba mi się ona.
Wiem, ale ja tak nigdy nie parkowałam.
Właśnie tyłem jest najlepiej parkować.
Ty nie, ty nie umiesz uczyć, bo ty mówisz, że mam tak. Tata, ale ja tego się nigdy nie uczyłam!
Teraz wiesz co? Wyjedź sobie, patrz, masz
I tak fajnie właśnie akcentuje. Taka fajna jest. Irytująca, fajna, ale taka na postać z kreskówki.
tak samo ustawione linie jak tu naprzeciwko.
Nie na prawdziwą osobę, na postać z kreskówki.
Podjedź sobie do przodu.
Ja tego nie rozumiem w ogóle.
No, podjedź sobie do przodu, tak jakbyś chciała tam zaparkować. O, no, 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 jeszcze prosto, w lewo, w lewo. No i dobra, teraz prostuj koła i cofnij. O, zaparkowałaś przodem.
No bo ja nigdy się nie uczyłam tyłem.
Jak się nauczysz tyłem, to ci będzie coraz łatwiej.
A ja nie wiem w jakiej linii. Aha.
No i tu masz skosy w koła.
I co, dobrze?
No jeszcze możesz podjechać. Cały czas masz sprzęgło.
Może po prostu lusterek nie ustawili dobrze, skoro ona musi się tak wychylać, żeby w lusterku coś zobaczyć.
Na, na luzy, na luzy.
Dlaczego?
Wyłącz auto.
A po co?
<laughs> Zagięła minimajka. Na luz daj. Dlaczego? Wyłącz auto. A po co? <laughs> Dobry content. Rozrywkowy.
Tata, ja nigdy się nie uczyłam tyłem, bo na szkole jazdy nigdy nie było.
Uwaga!
Kurwa, oplułem monitor. <laughs> To niezła szkoła jazdy, kurwa. Ja nie wiem, o co chodzi, szczerze powiedziawszy. Bo mi się wydaje, że na egzaminie to można wylosować obojętnie jakie parkowanie. Nie jeden z punktów egzaminu to jest, że albo ci wylosuje przodem parkowanie, tyłem, albo równolegle. A tutaj mówi, że w szkole jazdy nawet jej nigdy nie uczyli tyłem.
Od jutra w Krakowie nowy pirat drogowy Paulina Kozłowska, Renault Twingo.
Dobra, elo, jadę sama.
Kolejny etap twojego szkolenia, jedziemy do domu.
Czyli teraz Paulina do domu?
Tak.
Dobra, jedziemy.
Okej, dobra.
Powoli, weź tu na jedynkę i na jedynkę jedź. No i teraz masz, no patrz. No i co? No jedziesz. Na ten hamulec puścisz, on już się do tyłu nie pojedzie. Gazu trochę. I czujesz, że ciągnie samochód? No to...
Wiesz co, Sylwek, mi się wydaje, że oni się nawet nie kochają. Przewij sobie do wręczenia kwiatów. Jak mini Majk mówi, dobra, masz kwiaty. Jak tu kochać takiego? Jak tu kochać... A, jak tu kochać takiego romantyka, okej. Ej, jak? Że jak kwiaty dawał? Kiedy on daje te kwiaty? A tutaj.
Widziałam już z okna.
<laughs> Dobra, masz kwiaty.
<laughs>
No i teraz masz, no patrz. No i co? No jedziesz. Na ten hamulec puścisz, on już się do tyłu nie pojedzie. Gazu trochę. I czujesz, że ciągnie samochód?
Mhm.
No to puszczasz, puszczasz hamulec. No szerokie podwórko.
Kiedy mam jechać? Jeszcze nie.
No kiedy? Jedź, jedź, puszczę sprzęgło.
Nie, bo to ten, z tym y, ręcznym to ch- chyba też jest, nie? Podjazd pod górkę. Ja przynajmniej tak miałem na egzaminie i to każdy miał. Um.
Ja nie chcę nic mówić, ale może tak było. To prawo jazdy ogarnięte, tak nie? Tak. No, wiecie, o co chodzi. Bo skoro rok temu zdawała i zdawała i ma na takie normalne, bo można mieć na przykład prawo jazdy teraz tylko na automat. Kategoria B, ale tylko na automat, nie? Ale ona ma na manual, bo mówi, że, że ma, ale musi się podszkolić, przypomnieć sobie, nie? Więc, więc ma. Dziwne.
Jakoś poszło.
Ja się tylko boję tych, tych startów.
Jako mój główny kierowca musi mieć doświadczenie, więc trzeba ją podszkolić.
Muszę opanować te ruszania i te takie...
A ja też, ja wiesz, kiedy ja się tego nauczyłem? Na motorze. Kiedyś też tego nie umiałem i też się stresowałem.
No, ruszaj. Gdzie?
To ta Ania z, nie wiem, z Face'a czy co?
Pomogłem na ręczny, bo by się stoczył, bo tu lekka górka też była. No, kręć ostro w lewo, ostro, mocno, jeszcze, jeszcze, jeszcze i jedź.
Tak. Dobra, moi kochani, robimy reakcję na furę Pauliny.
Generalnie Mini Mike mówił mi, jaki to jest samochód, ale już zapomniałem.
Jak dla mnie to oni mają po prostu umowę między sobą, ona ma być jego partnerką, dzielą się kasą, te materiały są takie komiczne, że to ma sens. Nie wiem. Nie chcę mówić. Związki są różne, nie? Ale tutaj widać, że coś tak jest, kurczę, średnio chyba na jeża.
Jadą, jadą świry. Elegancki, chłopie. No trochę bym to go obmył, bo jest ujebany, brudny.
Czy oni tak lecą? Oni to tak właśnie mają takie stałe programy. Czyli kupienie auta, reakcja ekipy na nowe auto. <laughs> Nie wiem, ile jest tych odcinków, z dwadzieścia? <laughs> Jak jeszcze ekipa ma takie standardowe odcinki? Mm. O! Przedłużyłam włosy. Reakcja ekipy na nowe włosy. Mm. Powiększyłam usta. Reakcja ekipy na nowe usta. I tak wszystko. Czyli zrobić byle co i tak pochodzić po wszystkich ludziach i o, zobacz, coś się we mnie zmieniło. Mm, nie wiem, nie wiem, może się zmieniło. Mm, a, usta. No ładnie, ładnie, ładnie. No to teraz, moi drodzy, idziemy do Patecza. Patecz czy coś? O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I tak, <laughs> a i tatuaże. Reakcja nowy tatuaż. Reakcja na przyspieszenie. Co tam jeszcze jest? Rzucanie karbem do basenu, a to nie wiem, nie widziałem.
Idzie do mycia.
Wszystko pięknie, ładnie pachnie. Zobaczcie na te białe wstawki w drzwiach. Niesamowity design.
Witam, Marcin wśród wilków guardów. Au. Właśnie, powinien, w ekipie powinien być tak zwany gigolo. I właśnie Patecki powinien być takim gigolo. I on co miesiąc powinien robić odcinek reakcja ekipy na moją nową dziewczynę.
<laughs> I oni jeszcze powinni na koniec robić jakieś zakłady. No ja, ja daję im teraz, że dwa tygodnie wytrzymają. A drugi mówi na przykład, że ja obstawiam, że tak do sześćdziesięciu pięciu tysięcy na Instagramie, jak jej podskoczy, to wtedy się skończy, nie? Ta, ta, że takie by były obstawianki. Ja na przykład tak kiedyś z jednym youtuberem, może to nieładnie, ale jak kiedyś Dubiel był z taką Nikolą, to tak mówię. Ja obstawiam, że jak jej doleci do tam prawie dwustu tysięcy na Instagramie, to że związek się skończy, nie? On mówi, no może być. I tam chyba, nie pamiętam jak to się skończyło, ale chyba sto dziewięćdziesiąt cztery i to jakoś tam był krach. Tak obstawiałem właśnie, nie?
Połączenie czarnego oraz białego zawsze dobrze działa.
W ogóle ile fur jest nowych w tą ekipę w tym roku?
Kilka. Na pewno nie, na pewno nie nowa Karola.
Może zgaszę ten silnik, co nie?
Dzięki, Mik.
Ten wydech tak mocno pracuje. Daj znać, jak zgasisz. Ja chciałbym e, pogratulować. E, oczywiście samochód do ciebie bardzo pasuje, bardzo podoba mi się kolor. Kolor robi robotę jak dla mnie. Panda to nie jest? Kurde, ale fajnie.
A, bo ja oglądam na jeden dwadzieścia pięć. Ojej, to jakie by musiało być średnie na jeden.
Już wiem, kto nas będzie woził z miasta. Tu są zaczepy, Krzysiu, na nowy spoiler, patrz.
O, bo to jest zmienny.
No. Tutaj widzę, że ktoś e, nowiutki, nowka sztuka, polerka była tylko dla koloru, nie, dla, nie był lakierowany.
Panie, zdrowa blacha. Jedyny minus tego samochodu to ten na akumulatorze.
Silnik jest z tyłu.
Nie, naprawdę? Nie, to są żarty.
To jest
Nie. Świrujecie. Nie, dalej świrujecie, nie wierzę dalej. Dalej nie wierzę.
Niesamowite auto, nie ma ani silnika, ani Jest, ej!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Dobra, i na kluczyk jedno.
Ej, bo to się ściąga całe chyba.
Tak, jakoś...
To to teraz bardziej mnie zaskakuje.
Nie! Jest kabel, kabel, patrz, to się tak kładzie.
Co?
To nie jest silnik, silnik jest z tyłu, mówię wam.
A coś mi tu nie pasuje.
A możemy ten silnik zobaczyć?
Ty, no faktycznie, kurwa, tu jest silnik.
Mówiłem!
No i to jest ciekawe, nie? To jest ciekawe, panowie. Panowie i panie, to jest ciekawe.
I faktycznie jest silnik pod tym, jest, jest złożony ze skrzynią normalnie, co tam siedzi i się ma. Ty, ale to to ma napęd na tył.
No tak, to
to może kapora pali. Ale jaja. W sumie wystarczyło zaglądnąć pod koła, zobaczyć, że z przodu nie ma półosi i już by było wiadomo, że nie ma tam silnika. A tym bardziej skrzyni biegów, ale za to jest z tyłu. No jestem pod wrażeniem. No jeżeli tu jest tył napęd, to jest...
Nie da się już na egzaminie państwowym wylosować parkowania tyłem? Co ruszałem pod górkę z ręcznym, to jest też ciekawy, jak ona to zdała. Aha, czyli jest ten pod górkę.
Jakby wielki plus miejsce, naprawdę. Widziałem wiele samochodów, ale nigdy nie widziałem takiego samochodu z napędem na tył.
Widziałeś to? Jaki masz bajer?
Znaczy wiedziałam, że mam na tył, ale nie wiedziałam, że to jest...
Nie, ale dziw... ogólnie Paulina jest... Ym, ten filmik na spory minus, nie? <laughs> Spoko, co za kłamca. Ten mini Majk wydaje się być w tej relacji takim trochę czereśniakiem. Nie wiem, czy tylko w relacji. <laughs> Nie, po, nie, ja oczywiście żartuję. Powiem wam tak. Spotkałem się z Mini Majkiem na High League'u.
Yy, cześć mi podał, znaczy ja mu podałem, ale on odwzajemnił, więc duży plus. Ale ja nie jestem pewien, może mi się k***a wydawało, ale był taki moment, że ja myślałem, że zgubiłem saszetkę taką moją, gdzie miałem insulinę, karty kredytowe i tak dalej. I ja nie jestem pewien, ale k***a mi się wydaje, że tak było, że Mini Majk faktycznie mi tak jakby trochę pomagał szukać. Więc kurwa duży plus dla Mini Majka. Być może mi się wydawało, ale wydaje mi się, że tak było. Więc mi chciał pomóc. Dobry chłopak, nie obraża... Proszę tutaj kurwa nie obrażać na tym streamie Mini Majka. To jest do rany przyłóż człowiek. No.
Wow.
Tak, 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 jest
No ale ogólnie Paulina wydaje się taka trochę niewdzięczna, bo jednak dostała auto, a od samego początku tak narzekała, tak dziwnie.